Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy pierwszy dzień lipca, chciałby się powiedzieć początek wakacji, no i ostatnie spotkanie, dokładnie przedostatnie, bo dzisiaj o osiemnastej mamy ostatnie bardzo ważne spotkanie, gotowy system, gotowiec Fibonacciego, godzina osiemnasta w dniu dzisiejszym, wtorek pierwszego lipca. Serdecznie zapraszam na niespodziankę, bo niespodzianka będzie nie jedna, nie dwie, a trzy. Trzy niespodzianki na dzisiaj dla Was na wieczór przygotowałem. Myślę, że fajny pomysł na wakacje, fajny system na wakacje, komplet materiałów, tak żeby przez ten czas też no, ten trading jednak podszkolić, powtórzyć materiał i go wykorzystywać. Więc dzisiaj godzina osiemnasta, mam nadzieję, że widać, że dobrze mnie słychać. Proszę pamiętać, że to, co mówię, pokazuję, ma charakter edukacyjny. Nie są to porady, nie są też rekomendacje inwestycyjne, jest to moje prywatne zdanie na temat sytuacji technicznej, obecnej sytuacji technicznej na rynkach finansowych. Inwestowanie wiąże się z dużym ryzykiem, proszę o tym e, pamiętać. Napiszcie proszę na czacie, czy widać, czy dobrze mnie słychać, czy zapisaliście się dzisiaj na spotkanie. Link jest na czacie, też możecie mi e, potwierdzić tutaj informację, czy to wszystko do Was dotarło. A te zaproszenia były wysyłane, więc jedyny warunek, no to należy się zapisać na spotkanie i wieczorem się słyszymy. Wszystko widać, widać, słychać. No to co, myślę, że możemy, moi drodzy, zaczynać od Bitcoina. Od tego zaczniemy. Dlatego, że tutaj widzimy, że cena no bardzo ładnie, bardzo ładnie odbija. No stety, niestety, pamiętajmy, że ten kanał, ja o tym też mówiłem, że ten, to trzecie odbicie, nawet połączone z geometrią, to są takie momenty właśnie, w których gotowiec Fibonacciego między innymi wyłapuje, czyli połączenie linii statycznych z dynamicznymi, tak, bo mamy one-to-one'a, mamy dziesięć osiemset siedemdziesiąt jeden, mamy punkt odniesienia, rynek odbija. Zwróćcie uwagę, że ta fala i to podbicie są takie same. W tym momencie jedyne, co mi nie pasuje w całej tej układance i tym technicznym położeniu, to jest wolumen. Ten element bardzo ważny, Fibonacci fale wolumen, zawsze w tej kolejności analizujemy, ten wolumen jest popytowy, bardzo istotny i bardzo mocny, więc w tym momencie proszę pamiętać, że ta presja podaży, ona jest na Bitcoinie. Wsparcia za chwilę pewnie się pojawią, pewnie o sobie przypomną. Tutaj proszę zobaczyć, że mamy lokalny poziom jeden, mamy kolejny. O właśnie, tutaj te wsparcia one są, tu dodajmy też wewnętrzne mierzenie ostatniej fali, mamy P O F A, no i pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden. Generalnie te dwa poziomy, te dwa wewnętrzne mierzenia FIBO, zobaczcie, w połączeniu z Z Z B to są najbliższe techniczne wsparcia, trzydzieści cztery i pół, trzydzieści, sto trzy, przepraszam, sto trzy, czterysta, sto dwa, siedemset, nie zauważyłem tej jedynki z przodu, sto trzy i pół tysiąca, sto dwa siedemset. No, najbliższe wsparcia, samo to zejście może być ruchem trójfalowym. Przechodzimy do walut, zobaczmy U S D, P L N, co się dzieje na, na dolarze. Momencik, tylko muszę znaleźć, dolar jest tutaj troszeczkę niżej, już widzimy, że te geometrie, te poziomy, no te mierzenia, o których mówiliśmy, trzy pięćdziesiąt pięć, to jest to mierzenie z W jeden, przypomnę jedynie, tam stoi potężny poziom FIBO, no do którego cena dąży sukcesywnie, tak, konsekwentnie to mierzenie, te momenty zwrotne na walutach, tak jak mówiłem wczoraj, czy na niedzielnej odprawie, one są przed nami, one za chwilę będą no, sobie przypominały, czy na eurodolarze, czy na funcie do dolara, czy na U S D P L N-ie, czy na franku U S D C H F, również z mierzeń, uwaga, W jeden, te potężne poziomy tutaj stoją, trzy pięćdziesiąt pięć, proszę zobaczyć, to jest to sto sześćdziesiąt jeden i osiem na dolarze do złotego. Potężny poziom trzy pięćdziesiąt pięć, no na początek wakacji, taka okazja, no uważam, że do przypilnowania. Zobaczmy Etka, zobaczmy funta, szybki rzut oka na waluty, może troszkę mniejszy interwał czasowy. Tutaj na pewno rzuca się w oczy to, że ten popyt jest, zobaczmy, na, po wolumenie skumulowanym wyraźny, prawda? Jest wyraźny. Też mamy tutaj bardzo małe korekty, zaraz wam to pokażę, tylko troszeczkę wykres oczyszczę. Zobaczmy jeden do jeden, gdzie to wszystko wypada. O właśnie, tu mamy one to one, tu mamy tutaj. Proszę zobaczyć, że te korekty one mogą być, natomiast zobaczcie, że one z P O F A wypadają no za chwilę, tak? pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden, dosyć ciekawe wsparcia. Fajnie to wygląda, jeden siedemnaście pięćdziesiąt cztery, jeden siedemnaście sześćdziesiąt osiem, najbliższe wsparcia, no i oczywiście one to one na euro-dolarze. G B P U S D, zobaczmy, na G B P U S D mamy tutaj, o właśnie, to podbicie, tak jest, to jest taki motyw, który się często pojawia w momencie, jak rynek złapie poziom. No i tutaj tam nawet na dywergencji ten poziom jest złapany, mowa o pięćdziesiątce, jakby poprzez analogię mierzymy od tego dołka, czyli od tej pięćdziesiątki znowu to samo mierzenie, czyli wewnętrzne mierzenie FIBO, P O F, tak zwany pomiar ostatniej fali i również pięćdziesiątka, czy tak zwane następstwo poziomów FIBO, jeden po drugim poziomy bardzo często się pojawiają, czy to sześćdziesiąt jeden, czy tak jak tutaj pięćdziesiątka, pięćdziesiątka już zaatakowana, kolejny poziom też pięćdziesiąt procent.
Ruchu jeden trzydzieści siedem trzydzieści. No uważajmy, bo często te korekty po prostu odbijają się od tego samego poziomu FIBO. Zobaczmy DAX-a, zobaczmy indeksy. Tak, na, no tutaj te one-to-one to już się staje zbyt proste, słuchajcie, bo też o tym mówiłem od ostatnich dwóch tygodni, że te układy korekcyjne, one zobaczcie, jeden po drugim cały czas, cały czas, zobaczcie, jak idealnie się pojawiają. Dodajemy też P O F A, mierzenie ostatniej fali, no i poziomy, można powiedzieć, że są z góry znane. pięćdziesiąt w tym momencie jest broniona, sześćdziesiąt jeden też bardzo istotny, ciekawy poziom dwadzieścia trzy osiemset dwanaście, dwadzieścia trzy siedemset dwadzieścia. No i ten one to one, ten one to one w tym momencie na dzisiaj to jest setup geometryczny do wytrzymania. Uważam, że cena no, może w nim już zostać i widzimy, że zareagowaliśmy, więc naprawdę sześćdziesiąt jeden może być nadbiciem, ale generalnie jeżeli mielibyśmy mówić o tym, że ruch wzrostowy ma się utrzymać, to oczywiście cena nie może wyjść poniżej tego niebieskiego prostokąta. Zobaczmy indeks amerykańskie, S and P może weźmiemy na początek. Na S and P tutaj widzimy, że no, taka walka trwa z tym sto sześćdziesiąt jeden, przypomnijmy, z D jeden. Tam jest no, potężny poziom H cztery D jeden. No, to jest to mierzenie. O, widzimy, że rynek cały czas w okolicy tego sto sześćdziesiąt jeden, proszę zobaczyć, przy potężnym popycie. Ja uważam docelowo, że poziom zostanie wybity, natomiast zanim rynek to zrobi, no to też układy jeden do jeden o sobie przypominają, podobnie jak na DAX-ie. Wcale bym się nie zdziwił, jakby nastąpiło, zobaczcie, nie ma wolumenu, tak, od dwóch sesji. Wcale jest płytki rynek, wcale bym się nie zdziwił, jakby rynek wszedł potem, czy poszedł potem płynność, czyli po prostu wyczyścił stop lossy, zrobił chwilową panikę, bo to jest tak naprawdę jedna świeca, czy tak jak tutaj miało to miejsce dwudziestego siódmego, dwie świece, prawda, wypełniamy one to one, uderzamy w FIBO i odbijamy, czy na zasadzie akcja, reakcja, taka trochę trampolina. sześć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem, sześć tysięcy sto siedemdziesiąt trzy, tak, sześćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt trzy, te dwa mierzenia na S and P wypadają. Zobaczmy, Zobaczmy Nasdaqa jeszcze z indeksów amerykańskich. O właśnie, dokładnie to samo, ten sam, to tutaj już mówię Wam w kontekście wolumenu, którego nie widać, uważam, że rynek jest bardzo płytki. Dodajmy sobie mierzenie claytonowskie, czyli mierzenie tej ostatniej falki, pokażę na mniejszym interwale, tej ostatniej fali w całym impulsie wzrostowym. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Pojawiają nam się te poziomy przed nami. To jest moment, gdzie powinniśmy o nich już zacząć e, pamiętać, żeby nie było na sytuacji, że rynek zrzuci, zrobi szybką zrzutkę, wypełni taki lokalny układ harmoniczny, najpierw tę geometrię jeden do jeden z niebieskiego prostokąta i nastąpi odbicie, tak jak to miało miejsce dwudziestego siódmego. Zobaczcie, zrzucenie też był bardzo płaski wolumen. Proszę zobaczyć te wartości i tutaj też te wolumeny, te akcje wolumenowe są bardzo niewielkie, więc takiego spajka, takiego markowania ceny i takiego ruchu jak najbardziej na indeksach się możemy spodziewać. No i te, ta, ta powtarzalność po prostu no, staje się bardzo czytelna i widoczna. Zobaczmy złoto. Złoto na H jeden. Na złocie mamy ruch na pewno spadkowy. Jest pomierzony sześćdziesiąt jeden wybite. Mamy Z Z B. Bardzo ciekawie to wygląda. Tak jest, mamy ładny, ładny Z Z B, niestety nie połączony, zobaczmy jeszcze z mierzeniami, no pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, nie jest jakiś to idealny setup. E, oczywiście ma sens połączony z Z Z B, tutaj wizerunek może mieć problem na trzy trzysta pięćdziesiąt na złocie, natomiast nie sto sześćdziesiąt jeden. Pamiętajmy, jeżeli byłby taki setup sześćdziesiąt jeden Z Z B, to jest setup kompletny, czy w scalpingu, czy w ogóle w mojej metodologii. Pamiętajmy, że jest coś takiego jak charakterystyka, e, czy par walutowych, czy instrumentów, tak? Czyli jakie poziomy FIBO, jakie układy, jakie formacje harmoniczne, na jakich instrumentach działają. Inaczej na walutach, inaczej na indeksach, inaczej na złocie. Na złocie ta pięćdziesiątka jest po prostu słabsza jak sześćdziesiąt jeden. Więc tutaj mówię, że sam poziom może być delikatna reakcja jedna, dwie świece, ale do sześćdziesiąt jeden i osiem miejsca mamy. trzy trzysta siedemdziesiąt. Pamiętajmy o tych poziomach, e, całej fali spadkowej. Podobnie na rynku srebra. Tutaj zobaczcie, też mamy podbicie, z tym, że różnica jest taka, że to podbicie jest według mnie realizacją układu. Już pokazuję jakiego. Mowa oczywiście o układzie harmonicznym, na górze mamy X, A, punkt B, B, C i punkt D troszeczkę, e, wyżej, nawet na osiem osiem sześć. Tutaj pamiętajmy trzydzieści sześć pięćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem, trzydzieści sześć pięćdziesiąt dziewięć, no te, te rejony, prawda? Tutaj jeżeli chodzi o te mierzenia, jeszcze sprawdźmy, czy jest wewnętrzna symetria fal, czyli A, B, B, C i C D, tak jest, mamy F S sto trzydzieści sześć sześćdziesiąt na silver. No dobrze, przechodzimy dalej, zobaczmy ropa W T I, tutaj mamy surowce i towary po kolei. Po kolei, tak, ropa jednak chyba do tych poziomów, o których mówiliśmy jeszcze w zeszłym tygodniu, tutaj konsekwentnie się zbliża i setup wypełnia, mowa o sześćdziesiąt jeden, tak, sześćdziesiąt jeden widzimy, że jest przed nami, sto sześćdziesiąt jeden tego lekkiego, takiego konsolidacyjnego podbicia, no bardzo ładny F T S, okolice sześćdziesiąt cztery dwadzieścia, sześćdziesiąt cztery trzy dziewięćdziesiąt, prawda, małe i duże F I dwa mierzenia, ale wolumen jest potężny. W tym momencie ta konsolidacja jest dla mnie pewnego rodzaju e, taką informacją, żeby czekać i na e, wybicie, na wybicie z konsolidacji, no bo jeżeli jest trend boczny, to bardzo czekamy na bardzo często czekamy na wybicie w kontekście sprawdzenia, czy jest to ruch fałszywy, czy nie, bo bardzo często wybicie z konsolidacji w jedną albo w drugą stronę, pamiętajmy o tym, jest fałszywe. Ta pierwsza reakcja, to pierwsze odbicie jest fałszywe i potem rynek wraca i wybija z drugiej strony, pewnego rodzaju pułapka i ja na coś takiego liczę, że wybicie z konsoli na chwilę wystąpi dołem, tak, czyli będzie fałszywe wybicie, zaksięgowanie FIBO F T S A, czyli uderzenie w te poziomy sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden i wyjście wyżej. Um, zobaczmy na gazie ziemnym i na zakończenie rynek K K, nadgaz. Tak, nadgaz tutaj walczy, chyba idzie w układ harmoniczny, tutaj mi widzę podpowiadacie, tak, no coś z tym układem jest, pomierzmy no od samego dołka sześćdziesiąt jeden, tak, mamy taki no troszeczkę nadbity z tym sześćdziesiąt jeden, natomiast jakby się, jakby tak sprawdzić całą strukturę falową, to faktycznie B, C i punkt D jest niżej, a to podbicie, prawda, e, posłuży nam do pomiaru, żeby sto sześćdziesiąt jeden, o, zobaczcie, pięknie wyłapać. No idealnie. Faktycznie, dołek na gazie ziemnym, czy z układu harmonicznego, czy z mierzenia, e, wydaje mi się, że może być do wyłapania trzy piętnaście, trzy szesnaście. Zwróćcie proszę uwagę, że mamy punkt D, mamy układ harmoniczny i dwa mierzenia, czy tak zwany klaster Fibo, poziomy się na siebie nakładają. sto sześćdziesiąt jeden, ten poziom jest najważniejszy. No i dobrze, N K K, jeszcze padło pytanie, kiedy kolejne spotkanie. Moi drodzy, dzisiaj godzina osiemnasta, bardzo ważny webinar, dużo niespodzianek, także obecność obowiązkowa. Dajcie mi znać, czy doszedł link na czacie. Gotowiec Fibonacciego w dniu dzisiejszym będę pokazywał, a także otrzymacie ode mnie trzy niespodzianki. Nie jedną, nie dwie, a dokładnie trzy. Zobaczmy jeszcze N K K, tak, tutaj ten retest, o którym mówiłem i bardzo często pamiętajmy też, jaka jest pułapka, że to pierwsze odbicie z układu harmonicznego, no bo tutaj oczywiście reakcja też jest z harmonii, dokładnie z układu Gartleya, punkt B na sześćdziesiąt jeden, no i druga część B, C i D siedem, osiem, tak? Bardzo często to zrzucenie jest głębiej, czyli ten punkt D, zobaczcie, on może być ruchomy, może przesunąć się troszeczkę niżej, no oczywiście nie w sposób przypadkowy, tylko pomiędzy poziomami Fibo. No mamy siedem, osiem, sześć tutaj na trzy, osiem i pół tysiąca na rynku K K, ale mamy poziom niżej, który też bierzemy pod uwagę. osiem, osiem, sześć, czyli to najgłębsze mierzenie wewnętrzne Fibo i ten układ harmoniczny, prawda, z układu Gartleya może w F T P Fibonacci Team Pattern nasz autorski setup się przekształcić. Ja mówię z wyprzedzeniem, żeby nie było zaskoczenia, że nowy dołek zobaczymy na ropie, ale to nie na ropie, tylko na rynku kakao, a, K K, <laughs> ale nie będzie to nowy dołek z ósmego czerwca, prawda? Czyli wszystko zgodnie z Fibo. No i tym miłym akcentem się z wami żegnam. Powodzenia wam życzę, miłych wakacji, odpocznijcie też od wykresów. Ja was będę zapraszał oczywiście mailowo, jeżeli będą jakieś eventy, może spontaniczny live trading, może jakieś spotkanie edukacyjne, może jakiś trading wakacyjny zrobimy. Pomysłów jest dużo, będę was informował wszystkim, także zaglądajcie na nasze też media społecznościowe, Facebook, YouTube, Twitter, tam jesteśmy cały czas. No i oczywiście zapiszcie się na dzisiejsze spotkanie też, będę wysyłał wam niespodzianki, także do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, dziękuję za dzisiaj i